Cześć! Dzisiaj zapraszam Was na recenzję pszczółki od Skip and Hop. Pszczółka jest zabawką, która ma na celu zachęcić dziecko do nauki chodzenia i raczkowania. Sama zabawka jest bardzo prosta w obsłudze. Pszczółka znajduje się na chmurce i na tej chmurce mamy dwa przyciski, a sama pszczółka jest grzechotką. Ma ona dwa uchwyty, dzięki czemu dziecko może bez problemu złapać pszczółkę w dwie rączki oraz koraliki, co też może wzbudzić ciekawość u dziecka. Jeśli chodzi o funkcje mobilne pszczółki, to pierwszy etap jest skierowany dla dzieci raczkujących i uczących się raczkować. Pszczółka porusza się na niewielkim obszarze na chmurce i w momencie, kiedy dziecko ściągnie pszczółkę z podstawy, zaczyna się ona kręcić wokół własnej osi, aż do momentu, kiedy dziecko odłoży pszczółkę na miejsce i wtedy pszczółka na nowo zaczyna jeździć. Natomiast drugi etap jest skierowany dla dzieci chodzących i uczących się chodzić. Na tym etapie chmurka porusza się już po całym pomieszczeniu bez ograniczeń i ponownie, kiedy dziecko ściągnie ją z podstawy, pszczółkę, to znowu chmurka kręci się wokół własnej osi do momentu, kiedy dziecko znowu odłoży pszczółkę na podstawę. Podstawa pszczółki ma czujnik, dzięki czemu zabawka w teorii nie powinna wpadać na meble oraz przedmioty, które znajdują się na podłodze. W naszym przypadku zdarzyło się, że parę razy ona utknęła, ale generalnie porusza się bardzo płynnie. Pomimo że jest zabawka, która jeździ i wydaje dźwięki, mnie osobiście ona nie denerwowała i właściwie jest to jedna z najfajniejszych zabawek do raczkowania, które miałam okazję testować.
Zabawka jest plastikowa. Dodatkowo ma wstążeczki, które są materiałowe. Duża część dzieci lubi za nie ciągnąć. U nas nie wzbudziły żadnego zainteresowania. Oraz koła w podstawie są powleczone gumą. Zabawka jest skierowana dla dzieci od 5 miesiąca życia. Oczywiście samą pszczółkę grzechotkę można dać dziecku wcześniej do zabawy. U nas grzechotka zainteresowała córkę w okolicach 3 miesiąca, a funkcja mobilna zaczęła ją interesować w okolicach 9 miesiąca. Cena za taką zabawkę zaczyna się od 220 zł w internecie. Jest to bardzo fajna zabawka, która rośnie razem z dzieckiem i szczerze mogę ją polecić. Dziękuję, jeżeli obejrzeliście filmik do końca. Subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!